Także cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Na Boćkowie, jest to 45. odcinek. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Pipciu.
No, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Heja.
W dzisiejszym odcinku oczywiście Pipciu będzie sobie uczył się jeździć naszym nowym autem na gospodarstwie, czyli Citroenem.
Ja pierdzielę, się już boję.
Tak, miał być to odcinek, był zaplanowany, już mówiłem wam w poprzednim odcinku, że oczywiście taki odcinek powstanie. Także Pipcio możesz tam poruszać kierownicą. Oczywiście dzisiaj Pipcio będzie jechał na tej kierownicy, co ja mam.
Apollo Creedem. Jak słyszycie już po głosie, że to nie na klawiaturze.
No, także tak jak miało być, nie będzie to na klawiaturze, więc będzie Pipcio miał utrudnienie.
O.
Z tego względu, że widzowie, on nigdy nie jeździł na kierownicy, tylko ja jeździłem na odcinkach i na live'ach. Także dzisiaj ma trochę utrudnienie, bo nigdy właśnie nie jeździł, dopiero teraz pierwszy raz. Oczywiście miał jakąś próbną test jazdy na innym save, oczywiście tam przyjechał chyba golfem jechałeś, nie?
No golfem, a tak słyszycie, o teraz padały? Nie, czy słychać?
No, wszystko jest, wszystko słuchaj, także miał tylko tam testową jazdę, więc ciężko mu będzie. Więc takie, widzowie, taka akcja, że w tym odcinku poprzednio się wam udało się dobić, kurwa, nawet te 1600 łapek, także 1600 łapek, bardzo dużo.
No.
Więc widzowie, w tym odcinku macie próg 1400 łapek w górę.
O, to elegancko by było, jakbyś ci to wbili, to elegancko by było, może odcinek, ostatni odcinek może bym gdzie indziej zdawał, może, bo tutaj na razie na gospę będziemy zdawać, to myślę, że zdam chyba.
No, także Pipciu wam tutaj powiedzie, że następny właśnie odcinek będzie kontynuacja tutaj Pipcia jak będzie zdawał. Ale no, jak mówię, 1400 łapek wbijacie, robimy odcinek, jak Pipcio będzie po prostu już jeździł Citroenem po drodze.
No.
Też mam taki fajny pomysł z tą akcją, także 1400 łapek, niech zostawcie tutaj 1400 łapek i będzie odcinek specjalny właśnie jak Pipcio jedzie, wyjeżdża Citroenem na drogę. Oczywiście tutaj na kierownicy też, nie?
<laughs> A to jest nowe, to może sobie na kanale zostawić ze dzwonkiem elegancko i łapkę w górę i będziemy chyba ruszać na poligon.
No, i napiszę tutaj hashtag zdawania, oczywiście przypnę serduszko. Miałem mówić, bo też może tutaj gdy zadacie pytanie, gdzie jest odcinek z odpalania Esioka na popych, tam co było 1500 łapek, na 1300 łapek.
To jest...
To jest inna seria właśnie teraz z Boćkowa.
Tak, teraz właśnie jest seria na Boćkowie, ze serii na Boćkowie, więc dzisiaj środa, jak to oglądacie, 12 godzina premiera. Z Bracia Polskiej Farmie dostaliście w poniedziałek, więc odpalanie e-szoka dostaniecie w piątek, także w piątek zapraszam na odcinek.
Ale ten odcinek jest we wtorek nagrany, wieczorem, tak między 7, 17 jakoś tak.
No, także widzowie, zaczynamy oczywiście, kurwa, dzisiaj zabawę.
No. Ja się już boję, to muszę wszystko pokazać, bo mogę rozwalić od razu na starcie.
Dobra, widzowie, przygotowałem teraz, słuchaj mnie.
No.
Przygotowałem Pipciowi tutaj elegancki plac. Na gospodarstwie, jak i tutaj mam, no szeroki plac, także musimy wszystkie sobie omówić, potem pokażę co i jak, gdzie jechać, żeby zdać, nie?
Pokaż. No właśnie. Punkty jakie, wiesz, jakie są, wiesz.
No, także widzowie, tutaj od razu załatwiłem pachołki. To są załatwione, oczywiście wypożyczone, to nie są moje, bo ja bym nie kupował specjalnie na tą akcję. Odgrodziłem tutaj oczywiście Zetora.
Słuchaj, jeszcze wymuciliśmy te soje na live, jak byliście, niektórzy byli, niektórzy nie byli. My, no i...
No to skończyliśmy tam rozrzutnik, żeśmy obornik też powyrzucali.
No.
Tutaj to był tu dzisiaj, to widział, nie?
To wie. No, proszę. No,
Dobra, dawaj tu. Tutaj masz, tutaj też będziesz jechał.
pokaż mi. Ja pierdzielę, co ja po tej gnoju jechać, czy jak? O co teraz chodzi?
Nie, tu po prostu musisz to wszystko między tymi pachołkami. No po prostu tu masz wszystko wyznaczone, nie?
Ja pierdzielę.
Tutaj obok, żeby też ominąć, musi to zgrabiarkę. To będzie, myślę, słuchaj, to myślę, że to będzie zakończenie chyba tutaj, zdawania tutaj.
O kurde. A to pierwsze to od tego zaczniemy, czy na razie tam od tej drogi tam zaczniemy, od początku tam?
Chyba zaczniemy pierwsze właśnie od tego, bo to myślę, że będzie łatwiej.
Od trawy.
Ale zaczniemy jeszcze tutaj pierwsze, tak, zaczniemy tutaj, tutaj wyjeżdżamy. Potem do tyłu będziesz sobie cofał aż tutaj.
Ja pierdzielę, ja już widzę, aż kurwa chyba nie dam rady.
Po prostu tu wiesz, tędy wyjedziesz, nie? Tu sobie już maska będziesz tu z przodu, nie? Ty.
A myślę, że ja w stodołę walnę zaraz od razu, na start.
I słuchaj, i tutaj po prostu będziesz tyłem zakręcić, tutaj między musisz wjechać.
No.
I potem wjeżdżasz tutaj do świń, wycofujesz do tyłu i jedziemy tam bawić się.
No. A ty będziesz ze mną jechał chyba, mi się zdaje.
A jak? Na razie tutaj to... O, zamykamy. I teraz tak.
Pierwsza konkurencja jaka wreszcie będzie? Tutaj stąd, a?
No teraz, no na razie zaczynamy to właśnie, teraz, no teraz łatwiejsza rzecz, także lecimy to, nie?
Masz jakieś łatwiejsze?
Dobra, teraz słuchaj, ja na razie siadnę.
Pokaż mi wszystko, jak tu wszystko jest.
Siadaj z boku.
Na pasażera.
I słuchaj.
Pokaż mi, gdzie to wszystko jest w ogóle.
I teraz tak.
No. Automatyczna biega? Co automatyczna? Czy jaka skrzynia biegów?
Słuchaj, to jest kurwa automatyczna skrzynia biegów, więc teraz będziemy jechać do PGR-u.
Tak, na PGR chyba na gospę.
I słuchaj, dzisiaj jedziesz tylko biegiem jedynką.
Jedynko tylko? Mogę więcej czy nie?
Tylko i wyłącznie, na razie zobaczymy jak ci będzie chodzić, nie?
Ale masz szczęście, że tu na tym, na kierownicy tego nie używam. Rawarka to nie?
No, także dzisiaj jeździ tylko na razie jedynką.
No. Plus.
No.
Powoli, powoli musisz rzucać dźwięk i sprzęgłem, nie? I słuchaj, zapalasz kluczyk, o cyk, elegancko.
No ja pierdzielę, nie trafię. Do stacyjki.
O, Citroen chodzi, bo to nówka sztuka, żeśmy dopiero co kupili, nie? To wiesz.
A nawet o tym nie wiedziałem, że my będziemy dzisiaj zdawać, bo patrz, specjalnie koszulę ubrałem elegancko do zdawania. Taką białą.
No, ja ci tutaj od razu troszkę obniżę tutaj o auto, żeby za wysoko nie było.
No. No, zniż.
I co to jeszcze mogę opowiadać? Kierunkowskazy, dobra, ja wysiadam, wsiądź sobie, znaczy się ja ci zgaszę. Wsiadaj.
No, zgaś. Ja pierdzielę. Jak to się otwiera?
Dobra.
No co, patrzę.
Najpierw to tak, włącz prawy kierunkowskaz.
Kierownica patrzę. Prawy.
Prawy. Dobrze, lewy. Podwójne. Podwójne. Kurwa, podwójne.
O, teraz złapałem, bo czekaj, bo nie mogłem w guzik trafić.
No, już widzowie miałem punkt odjąć, już by nie znał, nie?
Nie ten.
Ale dobra.
Da. Czekaj, bo kury chodzą, kurde, po tym.
Dobra, wyłączaj.
No, światła, czy jak?
Zapal światła właśnie.
To znaczy, które?
No to przody, no wszystkie, bo to tak i tak w farmingu.
Krótkie czy długie?
O. Działa, działa.
O, działa, krótkie działa.
Dobra, gaś.
No.
Dobra, zapalaj.
Ja to teraz się guziki pali.
No jak to?
Śrubokrętem?
No tam się tam...
<laughs> Śrubokrętem mamy palić!
Spokojnie, spokojnie, widzowie, tutaj się śrubokrętem nie zapala, no nie da rady, nie? Tam masz kluczyk.
Ale kierownica... Dobra, tutaj tu coś widzę, że ja palę.
Kluczyk masz, no. Dawaj. O, dobra, zapaliłem.
O! Czekaj, dobra.
No ciężko by było widzowie zapalić, za mało gazu dał, ale dobra.
Jak to się... Kurwa, jak to gaz nie dałem, w ogóle troszeczkę trochę dałem, ale... Teraz jak to się bieg wrzuca w ogóle?
Dobra, Pipciu, teraz kurwa słuchaj, to ja będziesz prowadził auto, to jest automatyczna skrzynia biegów, no to jedziemy do PGR-u.
Jo pierdzielę. Ty golfem myślałem, lepiej się jechało, a ty to ja myślę, że będzie mi rzucać już, bo już coś kierownica pak.
Dobra, wycofaj do tyłu.
Jak wycofać do tyłu?
No do tyłu wycofaj, tam koło bramy musi stanąć.
Ale muszę chyba do tyłu ten chodź. Jak będę widział.
No to do bieg do tyłu. Wsteczny. No, powoli, powoli ci idą, ale skręcaj jeszcze, kurwa, no ja. Nie w tą stronę, co?
I to do przodu.
No do przodu teraz jedź. No, musisz tam wycofać tam do bramy, do tyłu, tyłem. Chyba że robiłem ta pierwsza akcja. Dobra, cofaj tam do bramy, cofaj tam do bramy, do tyłu.
No właśnie nie wiem. Znaczy... Aha, do bramy, to dobra. Ja pierdziczę, jak mi rzuca, chłopy. Dobra, trochę cofnę.
Dawaj tam Apollo Creedem.
Czekaj, muszę się rozegrzać. Ale już...
Teraz zagrasz? Bo możemy na trawę pojechać, jak chcesz.
Dobra, zaczniemy od, wiesz, od czego tam z tyłu, od przodu.
No to chyba, że jedziemy na trawę na razie, tak jeździć. To dawaj, wyjeżdżaj.
Tak.
Oj, skręcaj!
Patrz tam, kurde.
Dobra, dobrze. Prostuj koła.
Zostawcie już łapkę, zostawcie na pierwszą jazdę, bo kurde, to może to jakoś mu się uda. Wbijecie dużo łapek, to ten odcinek będzie.
No to widzowie, wyjeżdżamy na drogę, ale mam taką akcję przyszykowaną, że to szok, nie? Dobra, jedź.
Dobra, patrz do tyłu, cofam elegancko. Pak idzie.
No widzę, że dobrze.
Dobra.
Na razie się przejdź tutaj na tej trawie. Muszę zobaczyć, jak ty jeździsz.
Dobra, patrz tu, jaki drifty będą. Tokio Drift.
Ale powoli, powoli, mówiłem jedynką, stój!
A ja chcę...
Weź spróbuj, skręcaj sobie, jak to ci idzie elegancko.
Patrz, elegancko, cofam co tył, patrz, cyk, sprzętu do przodu, tyłu. Do PGR-u, patrz, jak jestem biznesmen.
Dobra, widzę, że wyregulowałeś sobie gaźnik. No to dobra, to zaczynamy. Wjeżdżaj na bramę.
Dobra. Turus. To skąd zaczynam?
Tam o, jak się wjeżdża na gospodarstwo do nas.
To co tam zacząć? Dobra.
Tak, zaczynamy stąd, bo tam koło niwy jedziesz po prawej stronie, tam gdzie obornik.
O kurde, to ta konkurencja będzie pierwsza najpierw.
A jak? To będzie pierwsza trasa.
Ja widzę, to będzie ciężko, kurde, trafić tak. Bo tam ta kurde taka kucia mała jest.
Nie, dałem ci najłatwiejszy na start.
Dobra, to ruszamy. Ruszamy na poligon.
Dawaj, jechaj. Jedziemy na poligon. Start.
Startuj. Start?
Dawaj.
Już?
3, 2, 1, rura. Rozpoczynamy oczywiście egzamin prawa jazdy. Pipcia. No świetnie, świetnie mu na razie idzie.
Ty mów jakie...
Myślałem, że przyjedzie kura, ale oczywiście udało mu się. Na lewo teraz skręcamy. To bramę elegancko. Trochę go widzowie rzuca, no wiecie. Stój! Powoli, dawaj.
Kurwa, świnia jest jeszcze na środku, co tak łebem wstawiło?
Dawaj, dawaj, jedź. Tutaj, no musisz obornik tutaj oczywiście ominąć.
Wornik.
No, tutaj uważaj.
O kurwa.
Stój! Kurwa, go rzuca. Dobra.
Ale nie trafił, nie zaresłał, widziałeś?
Dobra, udało mu się. Dawaj tutaj koło zgrabiarki teraz. Już prawie jest jakaś końcówka, no stój. Także tylko patrz, żebyś tych pachołków nie postracał, nie? Skręcaj.
Dobra, teraz to dołek trzeba trafić, kurde.
No, dawaj.
<laughs> Ty. Kto mi to otworzy?
Ja już otwieram ci, dobra.
Dobra.
Na razie mu się widzowie udało, także...
Ja. To było zatrzymywania, bo ciężko było skręcić, muszę wyczuć tę kierownicę za bardzo, ale wiesz, pierwszy raz tak.
Dawaj, jedź. Wyjeżdżaj, na sam koniec.
Dobra. Jeszcze, jeszcze, dobra.
Dawaj, dawaj. Do przodu, jeszcze sobie podjedź. Jeszcze, śmiało, dawaj, dawaj. Dobra, teraz do tyłu cofiesz.
Teraz.
Teraz jedziesz, tam ku przyczepy do kurnika, koło tych drzwi, tam gdzie mamy jajka.
Gdzie jest? Dobra, patrz teraz, dobra, skręcę, skręcę. Dobra, dobra.
No. No, powoli.
O kurde.
No, będzie przyczepę chyba uderzy. Musi koło wyprostować.
Za.
Nie w to stronę, kręcisz panie, pipcia.
Kurde. No czekaj. Czekaj, zaraz, czekaj lekko do przodu.
Ja to wszystko patrzę.
Dobra, skręcę teraz tak.
No.
O, o, o. Dobra.
No powiem wam widzowie, że idzie mu, no ciężko go tutaj jakoś tak, żeby nie zdał, nie?
Jeszcze?
Jeszcze, jeszcze, podjeźdź. Dawaj, dawaj, śmiało, jeszcze. Dobra, stój. Teraz koło możesz wyprostować i bierzesz prosto do obory, tak żebyś te świnie wjechał, nie?
Ja pierdzielę, nie dam rady tak wjechać tam ludzie.
Dawaj, wjeżdżaj tam do obory, do środka.
Malucha lepiej by było, mi się zdaje. Moim zdaniem.
A bo to mało, ale nie posiadam malucha. Jechaj, dawaj tym cytrynem, rura. Ogień.
Dobra.
Dawaj, kurwa, ciągniesz malina. Dawaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, stój. Może być.
Dobra.
Teraz wycofiesz, no co, wycofaj sobie do tyłu normalnie i teraz wyjeżdżamy. I teraz lecimy na plac.
Mam nadzieję, że wycofię. O, te elegancko ta widzowie potrafił wjeździć, dobra. Zaliczone, dawaj teraz tutaj, wyjeżdżaj. Apollo Creedem. Dobra, stój. Mam tu na ciebie pierwszą trasę, oczywiście.
Tylko wiesz, trochę używam, wiesz, w środku, a używam na zewnątrz. Trochę.
A, kamera, no to dobra, to się nic nie dzieje, bo przecież to wiadomo, że tu nie wiesz, nie?
A można? Czy nie można w tym?
No pewnie, że można. Dobra, teraz musisz tutaj przodem jechać.
Przodem?
No i tutaj dotąd dojechać.
Dobra. Dobra, to tak cofnę. Cyk, dobra.
No, ja tylko patrzę, jak ci idzie, żeby tylko pachołków nie strącić, bo potem widzowie ma to naprawdę trudne trasy są, naprawdę tam.
Cyk. Trochę będzie trwał odcinek, widzicie, kurde.
No, dawaj, dawaj, dawaj. No dzisiaj troszkę widzowie trochę odcinek potrwa, to wiadomo, nie? Dzisiaj tylko się uczymy tutaj na placu, nie? Dawaj, podjeżdżaj. Dawaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Dobra.
Dobra. Na razie widzowie zaliczone. Do połowy, bo teraz musi tak samo podjechać, ale tyłem.
Yeah!
No, także wyjeżdżasz.
Co on wymyśli?
Dawaj, dawaj, wyjeżdżaj.
No.
Sobie zakręć, tak samo możesz dalej wjechać.
Kurde, tak mnie rzuca chłopie dzisiaj.
No, takie troszkę widzowie, no trudne trasy wymyśliłem, bo to wiadomo, przecież łatwiej też nie damy, to wiecie, o co chodzi.
I co on teraz robić?
No i teraz wjeżdżasz tutaj tyłem, nie?
Tak o, ta?
No i dawaj tam Apollo Creedem. No ja patrzę. Lewa, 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 lewa. A, no i dajesz.
Prostuję.
No widzowie, no jakoś mu to idzie, no powiem, co powiem, no jakoś to idzie powoli.
O kurde!
O! No.
Muszę naprostować koło.
No.
Kurde, ściąga mnie!
Musisz w drugą stronę kręcić. O, jeszcze, no. No jedziesz do tyłu elegancko. Dobra, widzowie. To ma zaliczone, wyjeżdżasz.
No. Mam konkurencję.
Dobra, myślę, że to będzie proste. To prosto sobie jedziesz do przodu i tam wyjeżdżasz.
A to już druga konkurencja była już. Czy trzecia? Trzecia, ta?
No to już była trzecia trasa, teraz będzie czwarta trasa. Dawaj, teraz tu to raz normalnie prosto jedziesz. Cały czas. Mam nadzieję, że to elegancko ci to pójdzie.
Dobra.
No. Teraz będzie Elka, nie? Bo to jest taki łuk. Stój!
O kurde! A, zaryśnie.
No.
Tył. Letko do tyłu, teraz do przodu. Teraz będzie, patrz, tu jak idzie. Teraz prostujemy. Ja pierniczę!
No widzowie, udało mu się, udało się, nie wiem jakim cudem, ale dobra.
Dobra,
Ja wysiadam, idziemy widzowie do następnej trasy. Tutaj mamy widzowie, no dosyć to jest trudne, bo to jest mega trudne.
chyba zdam to za pierwszym razem, mi się zdaje, bo już będę miał ten.
Dawaj, dawaj tu dół.
Prawie. Papierek może będę miał już 50% będę miał, co nie? Jeszcze tam tylko, wiesz, na placu, wiesz, tak w mieście będzie ciężko, co nie? Na miasto pojechać, co nie?
No tam już to będzie troszkę trudniej, bo tam widzowie coś wymyśliłem konkretnego, nie? Dawaj, teraz tu.
A skąd ty... Słuchaj, skąd ty te pachołki wziąłeś? Nie powiedziałeś albo coś?
Ja to załatwiłem, wiesz? Dobra, stój, weź wysiądź z Citroena.
Aha, załatwiłeś. Czekaj, ja wycofam. To na prosto. Dobra.
No.
Dobra, wysiadaj, teraz ci pokazuję, co masz zrobić. Jedziesz sobie tutaj prosto, nie?
No, mów. No, no, no.
Zajeżdżasz tu.
Tyłem? Czy przodem?
Przodem normalnie.
No.
Potem tyłem, tutaj aż tu. I potem wjeżdżasz tu do przodu.
No.
A potem sam do tyłu aż wyjeżdżasz stąd.
Jaka sranda.
No to już widzowie już jest dosyć trudne, nie?
Dobra.
No to już nie powiem, nie?
Dobra.
Troszkę mu te pachołki jednak tutaj troszkę wiecie. Żeby to nie było tak mega trudne, no troszkę mu to przestawiam, nie?
Dobra.
Żeby nie było lipy.
To jest dobre, to może łapkę zostawić, może się uda, to muszę to zdać poza pierwszym razem i suba na kanale i będzie elegancko i ruszamy na 20 tysięcy subów.
No masz 3 próby. Jeżeli strącisz 3 razy pachołek, no to w dzisiejszym odcinku nie zdajesz.
Jak mówiłeś, że 7, to nie znam wtedy.
No ale teraz inaczej troszkę zasady zmieniłem, troszkę się przepisy zmieniły u nas na firmie i teraz musisz jechać tak, także rura.
Ja. O kurde, ja się już boję, jak to będzie, dobra.
No ja tylko patrzę, no ja tylko patrzę. A pasy zapiąłeś?
Ja sobie dam.
Bezpieczeństwa?
Czekaj.
Zapiąłeś czy nie?
Zapięte mam. To pierwszy raz.
No to możesz teraz jechać do lasa produkcyjnym. Dobra, skręcasz.
I tu ja pierdzielę. Dobra, to sobie koło zmienię, tak.
No.
O, tu będzie ciężko, bo jest kucia mała. Ty, to tak pachołki. Firma nie postawiła inaczej, ja cię nie mogę.
No to słuchaj, ja to układałem.
A ty!
A jak? Dzisiejszym, no specjalnie to było tak poukładane, żebyś dzisiaj nie zdał.
Co myślisz?
Dobra, o kurde, no widzowie, zaskoczył mi dzisiaj.
O, zruszyłem jeden! Miecia, jeden punkt oddaj mi.
Czemu?
Patrz, zruszyłem jeden. Widzisz?
Nie, ja nie widzę.
Pas z boku.
Mi normalnie wszystko stoi.
Stoi?
No chyba, że u ciebie są inaczej poukładane, u mnie normalnie.
To dobrze zajechałem, dobra. Teraz do tyłu.
No jeszcze po prostu, nie, to jeszcze do przodu musisz, jak to musisz trochę skręcić kołami.
Aha.
Tak troszkę krzywo to stoi, to musi do prosto wyjść, bo to jest takie 30% było.
Dobra, już wiem.
Teraz zajedziesz prosto.
Dobra, nakręcenie proste koła, widzowie, kurde.
Dawaj, jaj.
Teraz. No.
Jeszcze pod, jeszcze śmiało, jeszcze. Dobra. Połowa trasy, teraz do tyłu musisz.
Jak tyłem do tych.
Tam gdzie teraz właśnie wjeżdżałeś, nie?
Opony. Tam gdzie opony, co?
Nie, w drugą stronę.
I jak... Aha, w drugą, dobra.
Teraz twoją lewe.
Tak o? Kurde. Ja!
Kurwa mać.
Ile?
Jezu. 3 pachołki widzowie strącił, ma jeszcze 2 próby. Mi pokazuje aż 3.
Ja mówiłem ci, nie dam rady.
No widzowie, tutaj już troszkę go zjadło.
Za blisko wszystko jest.
Ło, kurwa, aż tutaj strącił całego. Dobra, to jeszcze raz możesz do przodu podjechać.
I co, i już nie zdałem, to tak i tak.
Nie no, stój, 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 stój. Dawaj do przodu, jedź. Podjeżdżaj, podjeżdżaj, podjeżdżaj. Dawaj, dawaj.
To ostatnia konkurencja była. I co teraz?
Dawaj, jeszcze, jedź, śmiało. Bo to nie wycofię, będziesz miał za mało miejsca. Dobra, no i teraz kręcisz w lewą stronę, nie? Bo przodem będziesz podjeżdżał do opon, więc do mnie musisz tyłem wyjechać.
Aha, to mów, że do przodu, kurde.
Z drugiej strony kręć kołami.
No jeszcze, jeszcze, to chłopie, kurwa, kręć to korbo. O, dawaj, powoli.
Za blisko to było, dałbym radę.
No bo jest troszkę za blisko, bo to wiadomo, że troszkę za blisko to zrobiłem. Dobra, stój. Trochę przodu.
Dobra.
Troszeczkę, dawaj. O, no i jedziesz teraz prosto do opon.
Czekaj, muszę skręcić, bo nie dam rady. O, teraz.
No, dawaj.
Teraz będzie, patrz tu.
No. Nie no, bo widzowie, to jednak była moja wina, że tam to strącił, bo to wiadomo, bo to troszkę było za blisko, bo to było tak porobione, bo wiadomo, musi być troszkę jakieś tutaj z pół metra odstępu, nie? Bo to przecież tak za blisko nie może być, bo to wiadomo, kolizje i wszystko.
Dobra, jest.
No to teraz do tyłu wycofaj się i wyjeżdżam stąd. No. Dawaj. Jeszcze masz dwie szanse, także wykorzystaj, żeby dzisiaj zdać.
Dobra, jest.
Dobra, teraz myślę, że masz troszkę łatwiejsze.
Patrz, tak idzie.
Lecimy teraz tutaj. No tutaj masz no to mu tylko jeździć, tutaj jedziesz, nie i tu wyjeżdżasz.
To już która konkurencja? Chyba nawet nie wiem, nie liczyliśmy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Szósta.
To będzie chyba szósta, no to będzie szósta.
Przedostatnia.
No przedostatnia, bo później będzie troszkę łatwiejsza będzie.
Dobra.
Dawaj, jedziesz, ciągniesz malina, no.
Zaczynamy? Dobra, postujemy koła. I ruszamy.
A widzowie, pamiętajcie, 1300 łapek, 1400 łapek i wyjeżdżamy z Pipcia na drogę.
I hashtag zdawanie.
Zdawanie, no.
Dobra, widzowie, powiem wam, już jest trudno, bo jest zakręt tutaj już.
O, stój, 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 stój. Bo tutaj, stój, bo tutaj troszkę pachołki tym tego, za blisko.
Co tam?
Tutaj jednak powinno być tak. No i tutaj widzowie jest za blisko, bo to jest wiadomo, to sami widzicie, nie?
O kurde, może dam radę.
Dobra, dawaj.
Dobra, prostujemy.
No.
Jest dobrze.
Idzie, na razie widzowie idzie mu to, no jest przedostatnia ta, nie?
Ale słuchajcie, w realu nie dałby rady tak chyba jechać, bo to takim zawił, kurde.
Trasa. Za blisko, za blisko, nie? No, no.
O, trochę nie wiem, czy teraz...
No to jest za blisko widzowie wszystko zrobione, ale o patrz, jednak widzowie daje radę, no trochę do tyłu musi być chyba. Ty, zmieści się. Pato.
Da radę?
No a jak, przyjechał, no.
Patrz, taki ale biznesmen, kurde.
No widzowie, jak jeszcze zda to ostatnie, no to dzisiaj widzowie mu daje medal. Dzisiaj zdaje tutaj oczywiście, a potem wyjeżdżamy na drogę, nie?
Dobra.
Dobra.
Jest git teraz o.
Teraz dawaj tutaj, tylko teraz podejść tutaj i wysiąść. Czekaj, bo nawet sam nie wiem, co to w ogóle było.
Dobra.
To masz.
Ale jest ciężej, kurde. To, powiem ci, najtrudniejsza konkurencja, wiesz gdzie była?
No.
Była ta i ta, co to było tam, ta gdzie te opony są. Najtrudniejsze moje były.
Dobra, to zajeżdżaj, teraz będzie jeszcze jeden trudniejsze chyba myślę. Teraz tak, wysiądź sobie.
Dobra, no, wysiadam.
<laughs> Konstruktor, teraz tu.
No, super.
Tutaj prosto jedziemy.
O, tu już jest prosta linia, normalnie jak po asfalcie można jechać.
No, tutaj dojeżdżamy i teraz kurwa słuchaj, nie?
Tylko bez świateł.
I teraz cofiesz.
No.
Zajeżdżasz tu cofając.
Nie?
No, no, no.
I potem tutaj prosto i jedziesz i wyjeżdżasz.
I koniec walki.
No i koniec zawodów, nie?
<laughs>
Dzisiejszych.
I potem obliczamy wszystko.
No i potem myślę, że tutaj ci wystawię ocenę, co za to by było.
Dobra, to ruszamy.
Dawaj, ruszamy na poligon. Na razie prosto, bo to wiadomo, no teraz masz prosto, masz łatwo, nie? Tylko tam sobie widzowie zobaczę, jak te pachołki są postawione, czy nie są za blisko. No tutaj widzę, co za blisko, więc od razu mu to poprzestawiam. Troszkę to pomogę mu, bo to nie może być tak za blisko, bo to nie da rady, widzowie, nie?
Dobra, dam radę, jest, dobra, jest meta.
A jak chcecie, widzowie, to możemy zrobić taką akcję z panem Darkiem. Zobaczymy, czy... Bo on mówi, że ma prawo jazdy, nie? Ja go mogę sprawdzić, jak czy potrafi jeździć, nie?
No właśnie.
To bym mógł sobie, widzowie, zostawić takie coś, bo to...
Bo słuchaj, bo ja nie chciałem jeździć chciałem, ale nie miałem prawa jazdy, zawsze policja wstała, co nie?
No, także teraz go nauczyliśmy, auta mamy swoje, więc możemy jechać, nie?
Teraz będę miał.
Także na razie u mnie musi zdać tutaj teorię. I potem może jechać tam praktykę zdawać.
Ale i tam będzie ktoś inny, wiesz, bo ty jesteś swojski, to tak, ale tam będzie obcy, to będzie ciężko zdać, co nie?
No, także jak chcecie taką akcję z Darkiem, że Darek będzie tutaj zdawał, no to też będzie gruba akcja, nie? Bo golfem przyjedzie i go też rzuca trochę, nie?
A.
Dobra.
Słuchaj, on w ogóle ma prawo jazdy?
Posiada, ale ja go muszę sprawdzić, czy on potrafi jeździć. Dawaj.
A i teraz tyłem, tak? O kurde, bej, ciężko wam powiem, ale kręcimy w tę stronę, letko.
No.
Chyba nie dam rady. Przodu trochę. Przodu, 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 przodu. Teraz do tyłu.
No, ja patrzę, jak to idzie.
Nie dam rady chyba.
Dobra, dawaj.
Kurde. Ale fuks, szybko zdążyłem.
Ty, ale zaraz sprzęgło mnie wyryć, powoli.
Nie wiem, czy dam radę, chłop.
O.
Nie wiem, tu czekaj, muszę koła bardziej skręcić.
A jak to na fulla skręcasz? No dawaj, no ja ci powiem. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, jeszcze. Dobra, teraz do przodu trochę podjedź.
Dobra.
No, wyprostuj koła, troszkę do przodu.
Teraz lekko przód.
Dawaj, dawaj, jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, stój. No i tak samo koła na maksa.
W tę stronę chyba.
No, w to, no, dawaj, dawaj. No i jeszcze do przodu, do przodu.
No ciężko, tutaj jeszcze... To trzecia...
No to jest najcięższe było, nie? No i teraz do tyłu. No, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie wiem, to nie dam rady chyba.
No i teraz normalnie do tyłu już cofiesz, nie? No i teraz do tyłu już.
Ta?
No, dawaj, dawaj, dawaj. Jechaj. Dobra, troszkę ci zdarło.
Zdarło to.
Trzeba wyprostować. Mega skręt. Dawaj, dobra. Dobra, jeszcze do tyłu. No i teraz w lewą stronę i wyjeżdżamy z tej hawiry.
Dobra, ruszamy.
Dobra, no i teraz na prawo, na lewą stronę, na lewą stronę.
To już letko sobie skręcam.
Jeszcze, no teraz letko. Teraz weź fez już większy łuk, to wiadomo.
Tyknę?
No dawaj. Nie, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Jedź.
Dobra. Prostujemy koła i rura na chodniku.
No. Także widzowie, w dzisiejszym odcinku Pipciowi udało się zdać.
Ciężko było, ale trzy konkurencje były najtrudniejsze.
Oczywiście, no tak, no to miał trzy trasy z trudniejszych, także naprawdę było trudno. Zobaczymy, jak sobie pan Darek poradzi. Jak oczywiście chcecie taki odcinek, to dużo łapeczek w górę.
Dobra.
Tak jak mówiłem, widzowie, pamiętajcie, 1400 łapek, to Pipcio oczywiście Citroenem wyjeżdża na drogę, na asfalt jedzie, asfaltem będzie jechał.
Po mieście. Po mieście od razu. I punkty jakie tam?
No. No powiem ci tak, Pipciu, tutaj na gospodarstwie udało ci się zdać to perfekto, więc tutaj masz 5 punktów.
No.
Tutaj cofanie do tyłu 5 punktów, czyli masz 10 punktów. Tutaj L-kę zrobiłeś też spoko, więc też 5 punktów.
No.
Czyli masz tutaj razem 15 punktów. Słuchaj, tutaj na tym, tutaj były opony.
No.
Raz ci oczywiście tutaj uciekło.
No to mi uciekło strasznie, to chyba dwie albo trzy chyba ściągnąłem.
Także tutaj 3 pachołki u mnie wyleciały, więc tutaj od razu odejmujemy 3 punkty, czyli masz już 12 punktów.
Ale mówiłeś, że ten, za blisko dałeś jeden połowę chyba, czy coś tam mówiłeś.
No to tak, za jeden, bo to dobra, to odejmujemy, to masz teraz, co ja gadam, kurwa, tak, teraz masz 13, dobra, to odejmujemy dwa pachołki, no to masz 13 punktów.
No. No. No.
Tutaj ci elegancko poszło.
No to myślałem, że będzie gorzej, ale to też było trudno, ale to było zakręty takie.
No, tu ci mogę dać 10 punktów, czyli masz już 23 punkty. No i oczywiście tutaj mogę ci dać też tą piątkę, bo tutaj nic się nie stało, więc masz 28 widzowie punktów, na 30 punktów można było zdobyć.
28.
Także 2 punkty tylko stracił widzowie, więc naprawdę malutko, no tylko 2 punkty, więc dzisiaj ma to zdane.
No. No, elegancko.
Także widzowie, jeżeli wam się odcinek podobał, pamiętajcie widzowie tutaj o łapece w górę, dobijamy pod tym odcinkiem 400 łapek w górę, to kolejny oczywiście odcinek będzie na kanale. Jazdy no 1400 łapek w górę i będzie odcinek z jazdy Pipcia Citroenem po asfalcie, po drodze.
1400, no. No. <laughs> O kurde.
Subskrypcja na kanale, jak widzowie, kto nie subskrybuje kanału, to oczywiście zachęcam do zostawienia tutaj subskrypcji na kanale.
I to jest nowe właśnie.
No, kto jest nowy, to oczywiście suba na kanale, bo lecimy do po 19 tysięcy subskrypcji, hashtag zdawanie.
No. No.
Chyba tak, hashtag zdawanie, oczywiście przypnij serduszko.
Tak.
Dzisiaj ze mną był Pipciu.
No, cześć, zobaczenia w następnych odcinkach. Zdawania. Heja.
Także trzymajcie się mordeczki, do kolejnego materiału. Cześć!